Módlmy się. Pokornie prosimy Cię, Boże, abyśmy umocnieni chlebem eucharystycznym pod opieką Twojej
Naszego patrona, świętego Michała Archanioła, aby dziękować Panu Bogu za wszystkie łaski i taką opatrzność, czuwanie nad nami, nad garnizonem Podlaskiej Policji w codziennej służbie. Dziękuję więc serdecznie księdzu arcybiskupowi, panom komendantom, wszystkim tutaj zgromadzonym, całemu kierownictwu Komendy Wojewódzkiej Policji, wszystkim komendantom miejskim, powiatowym, wszystkim zebranym. I oczywiście po modlitwie zapraszam na poczęstunek do arkad katedralnych tutaj obok katedry, na prawo wychodzimy, ostatnie drzwi po lewej stronie. Wszystkich serdecznie zapraszam. Dziękuję bardzo chórowi za oświetlenie tej naszej uroczystości. Dziękuję służbie, asyście liturgicznej policji. Jak zwykle, zawsze piękna, na wysokim poziomie. Bardzo dziękuję pocztom sztandarowym, kompanii honorowej. I chyba czuję, że pan komendant chce dwa słowa powiedzieć, to żebyś nie przedłużał. Daję głos.
Ty, który jesteś.